W studiu Dziennika Zachodniego wiceszef samoobrony Majdanu, pan Andrzej, Andriej Gabrow, z pochodzenia Polak, z serca też Ukrainiec i to wielkiego serca. Panie Andrzeju, był pan jednym z pierwszych, którzy znaleźli się na Majdanie. Jak to się zaczęło?
No, zaczęło się z tego, że to Majdan to już nie jest mój pierwszy Majdan. Powiedzmy, no, trzeci czy czwarty, to już nawet nie pamiętam, bo ich dużo było. Zadzwonił do mnie mój szef, który też był szefem ochrony, powiedzmy, jeszcze Majdanu Pomarańczowego i mówi, powiedział tylko jedne słowa: Andrzej, zaczęło się. I w ciągu dwóch, trzech godzin już było nas około, na Majdanie około dwóch tysięcy. No i później przyszedł do nas Andrzej Parubij, który jest szefem całej samoobrony i powiedział: słuchajcie, żeby działać poprawnie, to musimy się zgrupować w takie grupy i jakby koordynować swoje wszystkie działania, żeby nie było żadnego chaosu. Wtedy postanowiliśmy założyć tak zwane sotnie. Sotnia to znaczy, że jest sotnik, to jest kierownik, powiedzmy, który ma za sobą e, co najmniej sto osób. Przyjechał ze mną też sotnik pierwszej sotni Sasza, który miał na początku czterysta pięćdziesiąt osób. I później stworzyliśmy takie centrum, wybraliśmy sobie głównego samoobrony, to nim został Andrzej Parubij. Mieliśmy codziennie zebrania i zrobiliśmy to tak dobrze, że każdy z nas wiedział, jak pracowało to wszystko jak zegarek. Każdy wiedział, czym się zajmuje, co ma robić. No i powiedzmy, i później zaczęliśmy przyjmować jak do wojska ludzi i na dany moment mamy, tylko w Kijowie mamy czterdzieści dwie sotnie, to znaczy w samym Kijowie mamy około dwunastu, około trzynastu tysięcy członków samoobrony, którzy cały czas się znajdują, którzy teraz pomagają Ukrainie wrócić do normalnego życia i którzy też będą na różnego rodzaju stanowiskach, żeby nie było żadnej już korupcji w tym państwie i będziemy odradzać, będziemy budować nowe państwo.
Panie Andrzeju, był pan świadkiem tragicznych wydarzeń. Myśmy tutaj w kraju, w Polsce zamierali, widząc kolejne ofiary tego Majdanu. Proszę powiedzieć, jak wy zareagowaliście na to, że jednak oni zabijają?
No, powiem tak, że na początku zawsze nam przez naszych kierowników, przez naszych polityków, przez naszych liderów było mówione tak, że nie możemy strzelać, że nie możemy mieć broni, że jesteśmy pokojowa demonstracja. Nikt nie mógł w to uwierzyć i nawet przewidzieć coś takiego, że oni zaczną strzelać z ostrej broni. Oni strzelali tam najpierw tam z gumow-, gumowymi kulami, puszczali na nas gaz, polewali, jak było na minusie, polewali zimną wodą.
Ale w końcu już jak padły pierwsze ofiary, powiedzieliśmy, że to jest wojna. To jest wojna i kiedy następne ofiary mi padły i byłem bardzo zawiedziony z tego, że jedyne państwo, które nam pomagało, to była Polska i jest, bo dotychczas Polska nam bardzo pomaga i wspiera. A Unia Europejska, powiedzmy, tylko obserwowała i zawsze była taka odpowiedź: my obserwujemy. To ciekawy byłem, ile trzeba było ofiar, żeby oni zaczęli działać, jakieś sankcje wprowadzać, bo moim zdaniem, że po pier- pierwsza ofiara jak padła na Majdanie, już od razu trzeba było wprowadzać wszystkie sankcje.
I od razu wtedy działać. Proszę powiedzieć, bo teraz mamy nieprawdopodobną, pełną napięcia sytuację na, na Krymie. No dochodzą do nas takie wieści, że no tutaj ta droga jest blokowana główna na Krym, przyjmują powoli Rosjanie, będzie referendum przyspieszone. Co się będzie działo z Krymem? Jak pan myśli, jak ta sytuacja tam się rozwinie? Bo ona jest też bardzo trudna.
No moim zdaniem powiem tak, Krym jest, był i będzie ukraiński. A to będzie taka wojna, to będzie druga Abchazja. Ruscy nie chcą opuścić, ale moim zdaniem dzięki, że teraz Rosjanie zapowiedzieli wojnę nie tylko Ukrainie, a tylko całemu światu. Nawet Chińczycy i ci się wypowiedzieli, że przeciwko ruskim.
To było nietypowe, bo nigdy tego nie robili, prawda?
Tak, tak, tak. Chińczycy oni zawsze popierali wszystko, co Rosjanie robią i nawzajem Rosjanie popierali zawsze Chińczyków. A teraz Chińczycy powiedzieli i ważną rolę też odegra Turcja. Turcja też bardzo ważną rolę odegra, bo muzułmanie oni między sobą nawzajem, a tak wiemy, że na Krymie bardzo dużo Tatarów mieszka.
I na pewno się będą wspierać.
Tak, tak, tak. I Tatarzy wywożą powoli swoje rodziny, żony, dzieci na zachodnią Ukrainę, tam powiedzmy do Kijowa, gdzie jest mniej więcej bezpiecznie, i, a mężczyźni wracają i oni już zapowiedzieli, że wojna i oni będą walczyć o Krym.
Proszę powiedzieć, jak Polacy, którzy mieszkają na Ukrainie, ilu w ogóle ich jest? Jak oni, jaką oni rolę odgrywali? Bo Putin już powiedział, że to Polacy wyszkolili Majdan i tak dalej.
To jeszcze, jeżeli Putin tak mówi, to powiem tak, że Polacy źle szkolili, bo jeszcze nie, nie wybiliśmy ruskich, mówi. Żadnego szkolenia nie było, to ja potwierdzam na milion procent. I to, co ten nienormalny człowiek mówi, bo inaczej to nie można go nazwać mądrym, to jest zupełna bzdura. Polacy pomagali i pomagają i wspierają cały czas nas. Powiedzmy, teraz tu się znajduje, powiedzmy, na zaproszenie Stowarzyszenia Pokolenie, które bardzo dobrze i bardzo dużo razy nam pomaga i finansowo, i różnego rodzaju pomoc, i medykamenty, i Bardzo często przedstawiciele Stowarzyszenia Pokolenie bardzo mile widziani u nas na Ukrainie, w Kijowie. I teraz przyjechałem, żeby też to taka wizyta podziękowania z naszej strony, to nie tylko ode mnie, od całego Majdanu, od, od każdego Ukraińca, bo taka jest prawda, jeżeli ktoś myśli, że, bo kiedyś słyszałem, że o, nie wiadomo jak Ukraińcy tam traktują tam Polaków, to mówię szczerze i odpowiedzialnie. Ukraina bardzo kocha każdego Polaka i Polskę, i każdy Ukrainiec mówi, że Ukraina to jak brat i siostra. Dlaczego brat i siostra? Bo brat to, bo Polska już przeszła ten moment, kiedy była ta nędza, kiedy to wszystko się zmieniało. A Ukraina dopiero to ma jeszcze przed sobą, jeszcze to, bo to, że powiedzmy wybraliśmy kierunek na Europę, to jeszcze to jest początek tego, bo będzie jeszcze gorzej, będą gorsze czasy, kiedy to trzeba będzie to wszystko budować.
Przetworzyć, zmienić, jasne.
I nawet ludziom, niektórym to się nie będzie podobało, bo niektóre tam decyzje podejmowane przez rząd będą zawsze traktowane nie tak jak trzeba, ale liczę, że Ukraina to jest bardzo mocne państwo. Dokazaliśmy to, pokazaliśmy to całemu światu, że my tego chcemy. To nie było tak, że ktoś, no chcecie tam do Europy, no może chcemy, a może nie chcemy.
Wytrwaliście, byliście konsekwentni.
No, tak, tak. I tak jak ten Janukowicz, że on oszukiwał cały rok, powiedzmy, przed tym podpisaniem, że miał podpisać umowę że o wstąpieniu Ukrainy do Unii Europejskiej i później za tydzień czasu powiedział, że nie, to, to świadczy o tym, że ręka ruska na tym leżała i to było wszystko z Kremla. To był taki scenariusz rosyjski.
Napisany przez Putina. Życzymy, żeby tylko Ukraińcy pisali swoje własne scenariusze.
Tak.
Bardzo dziękuję panu.
No, dziękuję również. Bardzo miłe.